Nudy. Nudy, nudy. Wow! O! Wow!
Wojan? Co ty tu robisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
Dziś musimy stać się najsilniejszy w Ukradnij Brainrota. No niby mamy mega mocne rzeczy i aż miliard gotówy, ale nie zrobiliśmy do tej pory ani jednego rebirfa. A to błąd, bo za rebirfy dostajemy masę dobrych rzeczy. Więc słuchajcie, musimy w tym odcinku się mega mocno rozwinąć i pomogą mi w tym oczywiście takie akcje jak na przykład kradzież bardzo drogocennych brainrocików. Kogo to jest baza? Nubka! Dobra, to patrzcie na to. Ukradnę akurat Trippi Troppi, bo potrzebujemy ją do tego, aby zrobić rebirfa. Potrzebujemy również Tung Tung Sahura.
Chwila, chwila, to co ty tutaj robisz?
Ej! Tylko powiem ci tak, proszę, nie atakuj mnie, ja potrzebuję tego brainrota, żeby zrobić rebirfa. Jeśli mnie nie zaatakujesz...
Dobra, dobra, możemy się tak ugadać, ale chwila, mam jeden warunek.
No, jaki?
Dostanę od ciebie wojanko!
No to wojanka bez problemu ci dam, słuchaj, i się nawet go napiję i wojanka do białego ranka, mordeczko.
No dobra, to jest jak to się napij tego wojanka i wiesz co? Jeszcze w zamian chcę ci ukraść twojego najlepszego peta.
Wojanek. Czekaj, co?
No tak, zrobimy taki deal, co?
Nie, nie, nie.
Pasuje ci? Chyba że dostaniesz zaraz cudę w czapę.
Dobra, okej, dogadajmy się na to w takim razie, okej. Słuchaj, że to weź sobie tego mojego najlepszego, a ja...
Uhuhu, ale fajny.
Mi i tak nie jest potrzebne, bo ja i tak robię rebirfa.
O, witam, co robicie tutaj?
Dobra. O.
Nic, noobek, wcale nic.
Cześć noobek, my nic nie robimy, gramy sobie w brainroty.
A wiecie, że ja właśnie kupiłem trzy legenda, znaczy nie legenda, ale mityczne brainroty nowe.
Co? Ej!
Serio, poszły do mnie do bazy, nala.
No dobrze, że noobek mówi, bo jak już zrobimy tego rebirfa, to w bardzo prosty sposób odbijemy się, bo jak zrobimy rebirfa, to tracimy wszystko i wtedy trzeba będzie dużo ukraść rzeczy. Ej, patrz, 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 jaki krab śmieszny! Wow, ale fajny!
Wojan, a mi zginął brainrot, nie widziałeś, kto to zrobił?
Nie, kto to zrobił? Gdzie?
A ty, Gacek, co tak biegasz blisko mojej bazy, co?
Ja w ogóle to nawet nie ma, co ty mówisz, zabiorę sobie krema.
Dobra, patrzcie. My teraz potrzebujemy Tung Tung Sahura. Dobra, patrzcie, jak zrobimy, już dobędziemy tego Tung Tung Sahura, to będziemy mieli te dwa pety, które potrzebujemy do zrobienia odrodzenia. Więc patrzcie teraz na to, jest, mamy je! Więc możemy zrobić odrodzenie, ale chwila, no żal mi tych wszystkich moich mega mocnych petów. Mam plan, dam siebie okraść, a wtedy, jak już oni zabiorą moje pety, to ja okradnę ich. Halo, halo, darmowe rozdawanie petów u Wojana, brainrotów.
Co? Darmowe brainroty?
Co przy okazji?
Jak to możliwe?
Ja pierwszy byłem, ustawiam się w kolejce.
Wystarczy tylko, że otworzycie tutaj to przejście.
Nie ma problemu.
Dobra, ja już je
Dobra, otwieramy.
Ja też
otwieram, wydaję
O.
3, 2,
otwieram.
robuxy.
1.
Ale łatwo.
I nie możecie zabierać tylko Tung Tung Sakura i Tripi Tropę, a wszystko inne
Robimy!
Da, ja biorę tego
możecie.
O, ja biorę tego tutaj.
diamentowego, ale fajny.
O,
<laughs> Ej, dobra.
Bumbaloni dolini.
Ale mocnego.
Czy dzisiaj jest Dzień Dziecka?
Tak, zabierajcie, nie bójcie się.
Dobra.
Dobra.
Dziecko jest!
<laughs>
Kurczę, ale za darmo, fajnie.
A to wszystko tak naprawdę to jeden mój wielki plan. Oni zabiorą te pety i tak naprawdę będą moim magazynem. Przechowają je u siebie, a ja potem je wykradnę. Czy to nie jest świetny plan? Najlepszy. I teraz patrzcie na to. Robimy odrodzenie. Straciłem wszystko. Nie mam już nic.
O, tej, co się stało z tymi petami? Ja chciałem właśnie wziąć już kolejne.
No właśnie, gdzie one są?
Tylko zbankrutowałem.
Co? O
<laughs>
No nie.
Gdzie masz tyle stepetów?
nie!
Jestem teraz mega słabiakiem i zaczynam od zera. Chociaż nie tak od zera. Słuchajcie, możemy sobie nadal kupić jakiegoś kiwi pecika. O, on kosztuje tylko 1500, więc... O, i patrzcie, mam teraz kiwi... Pipi Kiwi się <laughs> nazywa gościu. I może zrobimy sobie kolejnego rebirfa, tylko potrzebujemy brr brr patatim, piwo Janka w biały dzień. <laughs> I jeszcze Boneka Ambaladu, czyli te dwa pety potrzebujemy do kolejnego rebirfa, ale no jest mały problem. One są chyba mega, mega rzadkie.
Ej, chłopaki!
Bri, bri, patatim idzie ze mną.
Co?
Mam dla was super informację, mam legendarnego peta!
La, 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 la.
Co? Jakiego udało ci się zdobyć?
Co ty mówisz?
Chodź, tak,
Jakiego masz legendarnego?
<gasps> Ej!
pokażę ci, tylko mi nie kradnij.
Masz brr brr patatima!
Tak, i to jest mój zostaw go, on idzie do mnie teraz.
No ja i tak nie mam tyle pieniędzy, żeby go kupić, ale powiem ci, Nubek, nie, lepiej dobrze broń swojej bazy, bo potrzebuję tego pecika.
Chciałbyś, nie? Co? A co to za podejrzane gadki są, co?
Bo potrzebuję go bardzo, bardzo, bardziej niż ty na pewno.
Ja zamykam swoją bazę teraz.
<laughs> No to zamknij. <laughs> A my, widzowie, już musimy zrobić jakiś plan, zaatakować Nubka, bo on ma naszego brainrocika. Ale powiem wam tak, póki co go i tak nie potrzebujemy, tylko potrzebujemy kasy. Więc słuchajcie, żeby się rozwinąć z kasą, musimy okraść ptycha. Więc najlepiej byłoby to zrobić potajemnie. Gdzie jest jego baza? O, tam jest jego baza i tam jest mój...
Mam najlepszego peta na świecie, najlepszego peta na świecie!
On się cieszy, że ma najlepszego peta, ale on się nie spodziewa jednej rzeczy, że ja tu zrobię taką szybką akcję i po prostu do niego pójdę. O, pa, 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 pa.
A masz, a masz, a masz,
Mam...
Gacek, ty mi ukradłeś peta!
a masz!
Ała, nie mogę się teraz
Pa, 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 pa.
Albo nie, już przykradłem!
ruszyć!
Ej, co się stało? Gdzie jest ten jego pet?
Uciekajcie stąd!
Alo? Tycho! Gdzie jest twój...
Co jest to? Tylko o co ci chodzi?
Gdzie się znalazł twój najlepszy pet, który był mój?
No jak to? Przecież tutaj stoi, zobacz tylko na to!
Aha. Ej! On daje 7,5 tysiąca na sekundę?
Co?
<gasps>
No, on jest mega dobry, ale Gacek, oddawaj mi tamtego
Nie, to za mocny jakiś jest.
Pa, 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 oni
peta!
On był mój, zostaw mnie w spokoju!
poszli się kłócić o peta, to ja w tym czasie zabiorę szybciutko tego najlepszego peta. On jest lepszy od tego, który był mój! To jest znacznie lepszy pet! Patrz, oni się biją między sobą.
A masz, a masz, a masz!
<laughs>
A masz, Gacek, nie będziesz mi kradł więcej pecików!
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, co nie?
Oddawaj go!
Więc ja szybciutko sobie w takim razie go zabiorę i ptycho już go nie odzyska. Zobacz na to, uwaga! Bam! <laughs> Mamy go! I patrzcie na to, ile teraz zarabiamy. Omega! To jest więcej niż ja miałem przez ten cały czas teraz. O, już mam 200 tysięcy. Dobra, teraz drugi plan. To zabranie Tripatropi, nie Tripatropi, tego Brr Brr Patatima. Brr Brr patatim, wojanka tupi, mordeczko, tak! Ej, to jest dobry tekst. Brr brr patatim, wojanka tupi, mordeczko, do białego ranka. Pamiętajcie, wojanki są w żabkach i jak oglądacie ten filmik, to prawdopodobnie już jakieś dostawy dojechały do żabek, więc no, sprawdzajcie, czy może u was w żabce są. Tu jest patatim!
Ej, chłopaki, uważajcie, tu jest jakiś peciek za 5 milionów, patrzcie tylko na to!
Co się dzieje? O, ja nie mam tyle, skąd tyle macie?
O! On daje 10 tysięcy na sekundę!
Ej, dobra,
O kurczę, ja go muszę mieć, ja mam tyle
Koko
ja nie mam tyle
pieniędzy.
fanto elefant.
No ja też tyle nie
pieniędzy!
Ja
Ja go kupuję
mam.
nie mam.
zaraz, tylko z Wiolę, szybko, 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 5 milionów potrzebuję.
Nie, nie macie 5 milionów! Gacek, masz
Ja nie mam niestety.
Nubek!
4,9! Gacek, zbieraj go!
Już mam, biegnę, biegnę!
Gacek!
Gacek! Nie!
Lecę!
O
No nie,
O mega,
nie.
kochani.
Mi 300 tysięcy zabrakło też.
Gacek.
Taki dobry pecik,
Ajajaj.
Ja nie wierzę, ale to zrobili.
no.
Dobra, słuchajcie, my zajmiemy się swoimi sprawami. Musimy zdobyć jeszcze jednego, Boneka Ambaladu. Jak go zdobędziemy, to będziemy mogli zrobić kolejnego rebirfa, bo już mamy prawie tyle kasy i będziemy mieli kolejne dwa rebirfy. A zaczynaliśmy z 0, czyli czekaj, Boneka Ambaladu, może ktoś z nich ma.
Cześć Tojtek, co tam?
Siemka, nic, tak sobie chodzę, po prostu sprawdzać, jakie macie fajne brainrociki.
Obraźli mnie tutaj, wypuśćcie mnie stąd, wypuśćcie mnie stąd.
Aha, to sobie sprawdzaj.
<laughs> Gacek został. O, Boneka Ambaladu! Jest, widzowie, mamy go!
Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
I tym samym, widzowie, a kupię jeszcze drugi na wszelki wypadek. I tutaj jest mega mocny jeszcze pecik. Gold Glorbo Frutodrillo. To jest też dobry pet. I patrzcie, jak zrobimy tego rebirfa. Ptyko!
Co tam?
Wiesz co, bo nie wiem, ktoś mi chyba dał twojego peta. Nie wiem dlaczego.
Co?
Co?
Jak to stało?
To na pewno był Gacek Tojtek, on mi serio go ukradł.
To wiesz co, ja jestem mega dobrym graczem, więc możesz go zabrać sobie.
No nie jest to możliwe.
Serio? Dzięki wielkie, to ja go biorę, a ty Gacek mi więcej go nie kradnij.
Serio.
Dobra, już nie wezmę nic więcej.
Widzowie, to kolejny był plan, wiecie dlaczego? Bo mogę zrobić kolejnego rebirfa, a to oznacza, że i tak bym stracił te wszystkie tutaj pety. Więc jak oddamy tego peta ptysiowi, to on będzie się cieszył, a my potem go znowu sobie ukradniemy. Let's go! Patrzcie na to, robimy kolejnego rebirfa i czekaj, czekaj. Czy my czasem teraz mamy drugie piętro? Omega! O, ale się rozwinąłem, patrzcie na to. <laughs> Ale jestem bogaty.
Ej, Tojtek, co się stało?
<laughs>
Czemu znowu nie masz petów? Jesteś taki słaby!
Ja słaby?
<laughs> Ta.
A ptycho, a kto ma dwa piętra, a ty masz tylko jedno?
Ale po co ci dwa piętra, jak nawet nie masz żadnego fajnego brainrota? Jesteś mega słabiakiem.
No zaraz zobaczymy.
Ale są pustki u ciebie, Wojan, żadnego, żeby nie mieć.
Zaraz zobaczymy.
Weź się.
Patrzcie, to pierwszy mój pecik, którego kupię, to będzie Bandito Bobrito.
Mega pusto tutaj.
Tak, bo to jest bardzo śmieszny pecik, więc sobie go kupujemy. Ej, czekaj, czekaj, ja mam tu chyba jednego z najrzadszych pecików na świecie. Czy to jest
Gackito Robloxito to jest.
Gackito Robloxito, let's go!
Ja daję bardzo dużo.
Wojankito, Drinkito. O, ja bym chciał bardzo Brainrota.
<laughs>
Wojankito, Drinkito. <laughs> Do picia.
O, ja też bym chciała takiego, ale by było świetne.
Ej, dobra Gacek, sorry, ale nie możesz się tutaj znajdować. Musisz wywalać z tej bazy.
Dobra, idę sobie. Idę, papa.
<laughs> Ej, dobra, potrzebujemy kolejnego rebirfa. Wtedy dostaniemy dodatkowe gniazdo, zablokowanie bazy na 10 dodatkowych sekund, diamentowy cios, hak do chwytu i pistolet elektromagnetyczny. O, mega, dobra. Nasza baza będzie się rozwijała mega mocno, tylko potrzebujemy znowu tego peta, który może tym razem zabierzemy sobie od nubka. Patrzcie, czy jest tutaj jakiś pecik, którego potrzebujemy? Tak, czekaj, to jest szimpanzini. Nie, to nie jest szimpanzini, to jest dolfini bananini. A my potrzebujemy szimpanzini, ale patrz, ten pecik jest również bardzo mocny, więc sobie go szybciutko wykradniemy i uciekamy szybko, żeby noobek nie zobaczył, bo on chyba tam gdzieś jest daleko. Szybko, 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 szybko. Jest! I teraz znowu zarabiamy mega dużo kasy.
Ej, Tojtek, otworzysz mi drzwi, proszę.
Po co?
No bo jestem bardzo smutny, bo Gacek mi kradnie wszystkie pety moje najlepsze.
No to musisz go, wiesz co, musisz pójść teraz do jego bazy i wykraść z jego bazy, okej?
A nie chcę, a może mi pomożesz, co? Bo ja nie dam rady, on ma wszystkie moje pety.
Tak, tak. Ja ci pomogę, chodź, ja ci będę...
Dobra, to chodźmy już do niego.
O, dobra, dobra, to teraz dawaj.
A mam tutaj fajne brainroty, ale to świetne.
Idź, idź kraść, a ja będę obstawiał tutaj wszystko i patrzył, czy Gacek idzie.
Dobra, to kradnę, patrz, odzyskałem mojego najlepszego peta. <laughs> Dzięki, Tojtek.
Ej, faktycznie!
Ej, ktoś bierze mojego, oddawaj!
A masz!
No nie! No nie,
Dzięki,
<laughs>
dlaczego?
Tojtek, jesteś najlepszy.
Co to za sojusze są? Co tu się dzieje w ogóle?
Dobra, słuchajcie.
Dobra, dobra, przyznajcie się, kto mi ukradł Olanganini Anasini, co? Kto to był?
Nikt, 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 na pewno nikt.
Chyba nikt.
Nikt, nikt, na pewno nie.
Ja nic nie widziałem, Nubek.
Kurczę, tutaj nie ma, czekaj. Gdzie on jest?
To...
Nie wypuść mnie.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma tutaj wcale.
Zobaczmy jeszcze ucie. Ty, dlaniu, jeden u ciebie stoi! Zabrałeś go!
Nie, to wcale nie byłem ja. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Nie,
Kurczę,
Ła!
Nubek, to na pewno nie był Tojtek, to musiał być Gacek, bo Gacek
Ahaha, i co? Oła!
O, patrzcie.
kradnie najlepsze pety.
Gacek?
Nieprawda, to nie byłem ja.
A masz, Gacek!
No, dostałem w łeb, dostałem w łeb.
Co, Gacek, ty chciałeś mi ukraść pecika?
Dobra.
Jak ty możesz tak robić?
O!
A masz!
Mamy go! Został
Tylko,
Co wy robicie?
złapany!
Zostawcie mnie.
ja cię uratowałem, ten pecik obroniłem, żeby Gacek go nie zabrał.
To prawda, bardzo miło z twojej strony, Tojtek, ale czekaj, czy ty chcesz...
<laughs> Ej, czekaj, ej, czekaj, tylko, czy mi się wydawało, że tam gdzieś daleko był mityczny pecik? Zobacz, na samym końcu tam jest!
Co? Nie gadaj, muszę go zdobyć przed Gackiem!
<laughs> A dobra, a my widzowie oczywiście zabieramy tego pecika, <laughs> bo Ptycho zdobył nasze zaufanie i teraz możemy na luzie sobie wykradać jego pety, a on nie będzie nas o to podejrzewał. Patrzcie, lecimy sobie czym prędzej do naszej bazy. Szybko, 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 biegiem, biegiem, biegiem. Musimy zdążyć i będę miał drugiego mega mocnego peta. A wiecie co? Ja sobie go dam... A nie, na górę chyba nie mogę. Nie, nie mogę go dać na górę, a szkoda, bo to by było, wiesz, mniej widoczny by był, a tak to ptyś jeszcze może zobaczyć, że go mam. <laughs> Dobra, patrz! Ło, ale mam mocne pety, zobaczcie! I zaraz kolejne odrodzenie będzie można zrobić, potrzebuję tylko Trulimera, Trulicina i Szimpanzini Bananini. Gdzie one mogą być?
Ej, uwaga, uwaga, nowe brainroty za 300 tysięcy idą!
Gdzie? Gdzie? Ja chcę zdobyć!
O tak, gdzie są?
Zobacz, ej, Gacek, czemu ty go musiałeś ukraść? Zobacz, że ma Frigo Camelo!
Jest!
Którego kamera?
Kupiłem go zanim on wszedł do jego bazy!
No nie, oddawaj mi go.
<laughs> Let's go, mam Frigo Camelo Tufo Bardellu. Ej.
I bardzo dobrze, Tojtek, bo Gacek tylko kradnie pety i się nie umie bawić.
To jest mój pecik.
<laughs>
Patrzcie, udało nam się. Mamy już mega mocne brainrociki w takim razie. I patrzcie, odbieramy sobie kaskę, ale musimy poczekać, bo gdzieś musimy zdobyć szimpanzini bananini. Może sobie weźmy coś za... O, robuxy. Zwiększmy całe szczęście serwera. Wtedy będziemy mieli same lepsze peciki, więc będziemy mogli dostawać znacznie mocniejsze rzeczy. Brainroty, co nie? Musimy to zrobić. O mega, ale to jest drogie. Razy 4 szczęście, ale mam nadzieję, że będziemy dzięki temu mieli naszego szimpanzini bananini. A może sobie... Czekaj, czy można coś tutaj jeszcze dokupić? Już, ej, widzę. Wyrzucić graczy wiązką, pistolet laserowy. Ale nie, my dostaniemy pistolet, jak zrobimy odrodzenie, więc nie ma co się teraz martwić o to. Dobra, gdzie tutaj są jakieś petyki?
Ej, zobaczcie, tutaj jakiś śmieszny kangur!
Co to jest?
Co? Jaki kangor?
Ej, on jest mega mocny.
Zobacz, Tojtek, taki tęczowy!
Ej, on daje mega dużo!
Bambini
1,3...
Ej, świetny jest.
Crostini!
Ale dobrze, dobra. Bierzemy go w takim razie i patrzcie, on daje razy 1000 na sekundę.
Ej, Tojtek, a czemu ty masz tak mało brainrotów? Ty się tak wolno rozwijasz.
No właśnie.
Ja? No to...
No?
Bo ja mam same najlepsze brainroty ogólnie.
Nie, one wcale nie są najlepsze. Najlepsze brainroty to ma noobek u siebie w bazie.
Co? Czekaj, jak to? <gasps> O mega, ej, noobek ma faktycznie mega mocne brainroty, ale nie ma żadnego, którego ja potrzebuję, więc w sumie nie zabieram mu, niech ma. Ale czekajcie, czy tutaj gdzieś już latają te nasze brainrociki, które potrzebujemy? Nie widzę, jest brybry patatim.
Ale słabe te brainroty tutaj.
La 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 la, bandito bobrito idzie ze mną.
Nie ma żadnych dobrych.
A, no to fajnie, że idzie, ale ja nigdzie nie mam moich, patrz, no i tutaj nie ma.
Ej, zobaczcie, nowy legendarny pecik, zobaczcie, jaki fajny.
O kurczę, ja go biorę, ja go biorę.
Co ty mówisz, gdzie jest?
Lionel Cactusinelli!
Wiecie co, ja go sobie wezmę, bo ja nie mam takiego pecika.
Co wygadacie?
A, okej.
Nie, on do mnie idzie jednak.
Daj go sobie.
Nubek, czemu ty go opłaciłeś? Ty głupku! A masz,
To jest mój
<laughs>
Nubek!
brainrot.
A tego nubka, tego nubka.
Tak, to jest nubka pecik, to jest nubka pecik, tak, tak, tak.
Tak, on do mnie idzie właśnie.
Czemu ty, Nubek, jesteś taki niemiły i mi pecika zabierasz?
<laughs>
A masz ty stąd, głupku!
Zobaczcie, on idzie do nubka, tylko do
A ty kurczę, nie fikaj do mnie.
Dobra, ja...
Nubka idzie.
no, że tak powiem.
Czekaj.
Chwila, chwila, to wcale nie był pecik Nubeczka.
On miał przyjść do mnie.
Tojtek!
Otwieraj to ty.
Co to zrobiłeś?
Nie ma, nie ma, nie dostaniecie się
Dziadu
Ej, ale
tutaj.
jeden.
Powiem wam więcej, z tego wam dam, z tego
czekaj, czekaj!
Ała!
A co to ma być?
wam dam, z tego wam dam.
Ała, co to jest w ogóle za paczka?
Co jest?
Ej, czy ja dobrze widzę, tam są moje peciki, które zostały mi ukradnięte.
<laughs>
Tojtek, to była zasadzka!
No właśnie, oszukałeś nas.
Nie dacie sobie rady. O, patrz, zabieram sobie jeszcze tego pecika i tego, i tego, i wszystkie.
Co?
O
Nie pozwolę ci go
<laughs>
ja, no jak wszystkie.
zabrać, jego...
Ty nas oszukałeś nas, ja już ci nigdy nie zaufam.
Ała! Ała!
Ała!
Nara, tak naprawdę ja tutaj się rozwijam cały czas, jestem przekozacki, a wy jesteście słabiakami. Zaraz będę mógł zrobić kolejnego rebirfa. O nie, tylko nie mam szimpanzini, bananini, trulimero, truliciny. Może one gdzieś tutaj się gdzieś pojawią. Nie, no nigdzie ich nie ma. Jest bananita, dolfinita, ale nie ma mojego. O co tutaj chodzi? Patrzcie, tutaj wychodzi tylko jakiś tung tung sahur, liri lilari la. Nie potrzebujemy tych petów, my potrzebujemy te dwa. Ale może gdzieś ktoś je zdobył. Siema ptycho, masz może...
Nie odzywaj się do mnie, Tojtosławie. A masz!
Au! No dobra.
Nie mam żadnego peta, którego potrzebujesz, nara.
Z ptychem to se chyba nie pogadamy, bo już mnie nie lubi, ale czekaj, może Gacek coś ma. Gacek, masz może...
O, hejka.
<gasps> Chimpanzini bananini?
Jestem po prostu, no mam, tak się składa, co to jest, a co byś chciał?
Nie, nic, nie, nic, trzymaj się, na razie, papa.
No popatrzę, to jest.
Na razie. O, ale widzowie, widziałem, ma go i patrzcie, jaki mam plan. Ja sobie podlecę na dywanie, stanę sobie w tym miejscu, o, i będę w tym miejscu czekał, aż Gacek wyjdzie do jakiegoś miejsca zdobyć brainrocika, a ja mu wykradnę tego szimpanzini bananini, musimy tylko tutaj obserwować. O, pa, wychodzi.
A to jest mocny brainrot, o ja takiego chyba jeszcze nie mam, bo sobie wezmę.
Zabiera mocnego brainrota. Dobra, to ja teraz muszę szybko tutaj wejść. Okej, wchodzę do akcji. Okej, i patrzcie, uciekamy, uciekamy, uciekamy. I tutaj uciekamy z tej strony, mam nadzieję, że nam się uda. Patrz, wtopimy się w tłum. O, wtopimy się w tłum.
O ja, co tu mamy? O, jakieś bambini.
O, dobra, dobra, ja patrzcie, idę sobie, idę.
O, nic nie ma. O, ptysini, o, tego nie mogę kupić, co jest?
O.
Jakiś dziwny brainrot. O, co robiłeś?
Ja nie jestem brainrotem.
I zobaczcie, ja sobie w tym momencie
Dlaczego tak wyglądasz?
A ja mam najlepsze
wykorzystałem i
Ja nie mogę, idę do bazy, chłopaki.
brainroty, wy nie macie takich.
Nie
O, nie właśnie.
To nala.
zauważyli mnie, let's go! Dobra, mamy go! <laughs> Jest! Jeden pecik, który jest nam potrzebny do zdobycia. Jeszcze potrzebujemy Mero Trulicina i będziemy mieli kolejnego rebirfa. Ale to będzie przekozackie. 3 rebirfy na jednym filmie. <gasps>
O, ale fajny pecik, chyba sobie go chętnie wkupię, ale super.
Nie, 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 nie! Tego! Nie ma szans!
Co tam, Tojtek?
Nie ma szans! To jest mój pet!
Ała! Co ty zrobiłeś? Czemu mi zabierasz tego pecika?
O, a co to słabe pacyki mega, czego chcecie od niego?
To jest mój, to jest mój. No właśnie, to jest słaby pecik, to jest słaby
Ej,
No
pecik, proszę mi go.
serio?
dobra, weź sobie go, ja chcę najlepszego.
Czemu ty kupujesz? Takiego słabo peta kupujesz, ja go nie chcę.
<laughs> No właśnie, nie chcecie go, co nie?
No właśnie, bez sensu.
Więc będzie mój. I uwaga, jest! Widzowie, mamy to! Możemy zrobić kolejnego rebirfa, ale czekaj, te wszystkie tutaj peciki, żal mi ich. Dobra, mam pomysł. Będę udawał, że idę awka. I wtedy oni znowu wykradną mi te pety, a ja <laughs> znowu będę miał magazyn.
Ej, chłopaki, to jest najlepszy brainrot pod słońcem, który daje 50 tysięcy na sekundę.
No, nie, to jest za mocne.
Ej! Ja go kupuję!
Co? A
Elo!
Ale skąd masz tyle kasy?
skąd ty masz tyle kasy, ty głupku?
Czekaj, ty dopiero co nie
O nie.
Nie wierzę.
miałeś żadnego brainrota, teraz takie kupujesz?
Co się dzieje?
On daje 50 tysięcy na sekundę, on jest taki mocny, nie wierzę w to!
Otwieraj to!
Wiecie co, chłopaki?
No nie, to jest najlepszy brainrot.
My musimy chyba w trójkę grać na tego Tojta, bo on jest za
Tak,
Ej!
dobry w tą grę.
to prawda.
Serio, no.
Wracam do swojej bazy.
Nie, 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 ej, dobra, posłuchajcie, ja idę na chwilę awka. Moglibyście nie zabierać mi przez ten czas petów, jak pójdę
Dobra, ja ci
No
awkować?
przypilnuję.
pewnie!
Ja specjalnie kupię blokadę, żeby nikt na pewno tutaj nie wszedł, okej?
Jasne, nie ma sprawy.
Dobrze, dobrze, to idź sobie
Dobra, nie ma
Dobra, dobra.
To
sprawy.
awka, idź, idź, no.
ja, dobra, to ja już sobie będę awkował, na razie.
Nara,
Nala,
Pa, pa,
nara.
siema.
cześć.
O, <laughs> dobra, patrzcie, patrzcie teraz.
Przyszedł Nubek, widzisz to? To chyba już poszedł, idziemy po Gaca.
Tak, tak, tak. Dawaj.
Gacek, szybko, szybko!
Gacek, szybko, musimy wszystkie drzwi
Idę, idę.
Musimy okraść Tojta!
zablać.
Otwierajcie jego bazę i bierzcie najlepsze
Ale
Ja to otwieram.
peciki!
jest zamknięte, bo zamknięte jest.
30 robuxów.
Co
Ja już
Ale to idzie
tu się odwala?
wydaję robuxy, patrz, wydaję robuxy i
otworzyć.
Dawaj, Nubek, dawaj.
wchodzimy.
Ja też właśnie.
Wszystkie najlepsze bierzcie, wszystkie najlepsze.
Oni zabierają... Patrz! Dobra, najważniejsze to kto zabiera tego tralalero tralala.
On w ogóle nie...
To jest najmocniejszy pecik.
O, ja biorę go, biorę go, ale jest fajny.
Ja biorę tego, Olangutini.
Jeju, jak dobrze, że go kupiłem, bo widzowie, gdybym go...
Dobra, a ja biorę tego, biorę tego. O kurde!
Co się...
O kurczę, trzeba otworzyć to szybko.
To są do bazy, muszę otworzyć po raz kolejny.
No właśnie, co się dzieje? Mega
Czemu się
Ja to
dziwne to jest.
baza włączyła?
otwieram za robuxy.
Okej.
Dobra, szybko uciekamy z Tymi
Dobra,
Wiecie, je.
pecikami.
Ej, patrzcie, oni wszystko mi wykradają, nie wierzę.
La la la.
Dobra, musimy tylko walczyć, żeby nie zabrali mi szimpanzini bananini i trulimera trulimera. No, bo wtedy będziemy... Ej, patrz! Automatycznie się włącza blokada.
Idziemy, idziemy.
<gasps> Od kiedy? Może od tego rebirfa?
Nubek, Nubek, tam już są same pety, ja już bym chyba więcej nie brał, wiesz?
No ja też bym to nie był chyba.
A, no dobra, to ja już mam dosyć. Idę sobie poszukać nowych kupić.
Dobra, dobra, to chodźcie na
Patrzcie, dobra.
Dobra.
chatę.
A ja se jak gdyby nigdy nic wrócę.
Jestem.
<clears throat> O, wróci... O nie. Kto mi zabrał moje wszystkie pety?
Ja to widziałem, to był Krysiu, on ci pozabierał.
Co?
Tak?
Tak, to wina Ptysia, wszystko on nam kazał, on
Tylko Kryś?
Tak, tylko.
nam kazał.
To nie byłem
Tylko Kryś?
Ja chciałem...
ja, Tojtek, to był, wiesz co, on z Wojanowic tu przyszedł, ała!
A masz!
O nie, czemu mi tak zrobiłeś?
Już wam nie zaufam! Nara! <laughs> A my tak naprawdę, widzowie, to wszystko graliśmy specjalnie, bo patrz na to, robimy kolejnego rebirfa! Wow!
Zaraz, zaraz, ty znowu nie masz żadnego peta?
No bo mi wszystkie okradliście przecież, nie pamiętasz?
Znaczy to Krysiu ci trzy ukradł.
<laughs> Haha, no na pewno. Dobra, patrzcie, mamy kolejne miejsce na górze. I czekaj, następny rebirth jest... Ja nie mogę! Glorbowy frutodrążek. <laughs> Co to? Kucharz krabokrabra. I daje to peleryna niewidzialności, bomba bugowa. <gasps> Bugi bomba tutaj jest. Dobra, te rzeczy dają mega dużo. Ale widzowie, ja już zrobiłem 3 rebirfy. Myślę, że to jest bardzo dużo. Patrzcie, jaki mam duży mnożnik kasy. Teraz muszę tylko odzyskać te pety, które oni mi skradli. Więc patrz, ja se podlecę. Najważniejszy pecik, którego potrzebuję, to ten, który ukradł mi Gacek. Więc podlecę sobie tym mega wysoko i będę obserwował z góry, czy on gdzieś czasem nie wychodzi.
Ej, chłopaki, za 40 sekund legendarny pecik będzie.
Ej, to jest jakiś fajny.
O, dobra.
A ja bym tego chciał, to jest
Chodźcie się ustawcie, może coś
Dobra, idę tam.
abracadabra.
będzie.
Ej, i on zabiera tego pecika, którego ja potrzebuję.
Idę zobaczyć już.
Dobra, patrzcie, kupuję go. O nie, nie mam kasy, nie mam kasy.
O, ej, tutaj jest jakiś fajny jest.
Dobra, to jest pecik, którego potrzebuję, więc patrzcie. Najpierw Dobra, wykradnę tego, wykradnę tego.
Cappuccino assassino.
Szybko, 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 szybko. A Gacek tam szuka tego peta, który jest legendarny. Dobrze, że teraz...
No dalej, dalej, chodź tu szybko.
Dobrze, że teraz legendarny pet się pojawił, bo ja w tym czasie zabiorę mu trollalero trollala, let's go! Najlepszy pet, zobacz, ile on daje.
O, to jest mityczny, ja go biorę.
Ja biorę, zostaw go.
500 tysięcy.
Kurczę, ja nie mam miejsca, żeby kupić, dobra, idę usunąć coś.
Ej, co jest grane?
<laughs> Ja tutaj.
Ej, oni się kłócą o jakiegoś słabego pecika.
Ej, on wcale nie jest słaby, on daje bardzo dużo, ja go kupuję! <laughs> Ha, ha, ha!
Jest mega dobry.
Bo skąd ty masz tyle kasy, że ty jesteś w stanie kupować tyle pecików?
No nie wiem, jakoś się magicznie o mnie pojawiły. I patrzcie, jeszcze zabierzemy sobie
Ja nie mogę.
To jest legendarny jakiś.
szefka... Carbonara szefa zabierzemy, bo potrzebujemy go do kolejnego rebirfa. Dobra, jak najszybciej zabieramy go. Będziemy mieć już na zapas. I czekaj, Burbaloni Luliloli, czy ja ją potrzebuję? Nie, potrzebuję chyba coś innego. Dobra, mamy go! I patrzcie, wow, mamy 1 na 2. Glorbowy Frutodrillo. Gdzie jest Glorbo Frutodrillo? To jest chyba ten... To jest ten? Nie, to nie jest ten. Gdzie jest ten? To jest chyba ten krokodyl, ale czekaj.
Czy jego nie miał czasem Noobek? Siemka Noobek, co tam?
O, siema, co chcesz? Ja sprzedaję tego brainrota i idę sobie nowego poszukać, wiesz?
A, dobra, dobra, lecz. Nie, on nie ma tego, on nie ma niestety. Potrzebujemy innego w takim razie. Gdzie jest ten
Co to jest za fajny ten pecik?
Żyrafa Celeste?
Mega mocny jakiś.
Śmieszny pecik, no mega słaby. A ty, Gacek, jakie masz peciki?
Ej, on ma mojego On
Ja mam takie fajne całkiem,
O, masz Glorbo
ma tego...
jak widzę.
Frutodrillo. Chcesz się może zamienić ze mną?
A co masz w zamianę?
Nie, czekajcie, czekajcie, ja mam plan.
Co?
Gacek, zamień się ze mną za Glorbo Fruto Drillo, wiesz co ci dam?
Co mi dasz?
Tralalero, tralala.
O, a to jest dobry pomysł, mega dobry pomysł to jest.
<laughs> Dobra, to dawaj.
Myślę, że zrobimy tak.
Ty sobie pójdź po mojego tralalero tralala, a ja sobie pójdę po mojego... Albo poczekaj, poczekaj, bo muszę jedną rzecz sprawdzić.
Dobra. Dobra, czekam.
Ja muszę jedną rzecz sprawdzić, jedno. <laughs> Czekajcie.
Dobra, czekam. Już mogę czy nie mogę?
Ja nie mam kasy. Ja nie mam kasy, patrzcie. Let's go, zebrałem, dobra. Wiesz co, Gacek, potem możesz zabrać <laughs> teraz jeszcze.
No, a kiedy potem? Ja chcę teraz, no.
Teraz jeszcze nie możesz.
No nie, a tam.
Haha, ale z ciebie Bambi, Gacek, to tak cię
Dobra, Gacek, Gacek, Gacek.
No nie.
oszukał.
Zaraz, zaraz będziesz mógł.
Co za?
Dosłownie potrzebuję chwilki tylko, bo ja zbieram na coś mega ważnego, okej?
Dobra, to jedę do siebie przyjść po jak będę mógł, dobra?
Nie, już możesz go tak naprawdę zabierać. O!
Już mogę, ale zamknięte nadal, czy jak ja mogę zabrać?
Musisz odblokować za Robuxy, bo ja tutaj bym <laughs> długo by się czekało, by się.
Z Robuxy, wiesz ile Robuxy wydałem w tej grze, ja już nie mogę naprawdę, ale no dobra, ostatnie Robuxy.
No pewnie dużo. Dobra, zabierz sobie, bo ja jestem fair, nie? Ja jestem fair, zabierz sobie.
A którego mogę zabrać? Którego mogę zabrać?
No, tralalero tralala sobie zabierz, najdroższego, co nie?
Naprawdę mogę? No nie, no dobrze, biorę, dziękuję.
Naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Ej, a czemu się znowu zamknęło?
Ej!
Co się stało?
Nie wiem, co się... Automatycznie mi się ta baza zamyka. Dobra, nie wiem jak ją odblokować, możesz jeszcze raz za Robuxy kupić.
Mogę wyjść stąd? Dobrze, sobie wyjdę stąd, dobra? Już wyjdę.
Okej, widzowie, i znowu będziemy dzięki temu mieć w zapasie tego tralalero tralala. Ja nie mogę, co to się odwala? Dobra, i widzowie, let's go, let's go. Mamy chyba... Mamy? Dobra, możemy robić kolejnego i patrz, będziemy mieć peleryny niewidzialności, co? O mega, musimy to zrobić. Dobra, Gacek ukradł i ja patrzcie na to. Kupuję kolejne odrodzenie! Ho, ho, ho. I co jest kolejne? Głowa meduzy? Co ona daje? Potrzebuję lodowy wielbłąd i orangutini ananasini. Ej, czekaj, czy mi się wydaje, czy te dwa peciki nie ma czasem noobek? Albo przynajmniej jeden. Czekaj, ej, ma! Frigo Camelo! Zabieramy jeszcze złotego w dodatku. Będzie dawał nam bardzo dużo. Dobra, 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 zabieramy go, zabieramy. Dobra, cyk, elo, dobra i uciekamy, uciekamy szybko. Będziemy mogli zaraz następnego rebirfa. Ile tych rebirfów będziemy mogli zrobić? Miliard? Dobra, patrz, pyk, mamy jeden. Orangutini a ananasini? O, to chyba ma ktoś z nich tutaj to.
La la la.
Ale słabe tutaj peciki, ja nie mogę.
Następny pecik idzie do mnie.
Jakie macie peciki?
Bambini Crostini mam.
Gacek, dobra, ja ci nie biję, ale...
Dobra, dzięki, dzięki.
Ja ci nie biję, ale przysługa w przyszłości będzie, przysługa.
No dobra, niech ci będzie.
<laughs> Dobra, potrzebujemy...
<laughs> Dzięki.
Co to jest? To nie jest ananasini. I ktoś miał tego ananasini, ale... <gasps> Nie. Nie, nikt go nie ma, on jest mega rzadki. Nikt go... Ej, co ty zrobiłeś z ananasini tym wielbłądem, tym?
Co tu szukasz? A ja go nie miałem ananasini żadnego.
Orangutini ananasini nie miałeś?
Nie miałem takiego peta.
No nie gadaj, nie, widzowie, straciliśmy orangutini ananasini, a on gdzieś tutaj był. I teraz mamy problem.
Na pewno nie u mnie, na pewno nie u mnie, nie ma żadnego tutaj, nie wpuść nawet, nie sprawdzaj.
Co? Chwila.
Naprawdę tu nie ma żadnego.
Orangutini, ej!
Nie, na pewno tego nie ma, tu nawet nie stoi, nie ma go tutaj.
Gacek, a pamiętasz, jak cię nie walnąłem?
No, no pamiętam, no pamiętam, no.
Pamiętasz? Jak kradłeś? I pamiętaj, że ten, którego kradłeś, daje ci więcej na sekundę niż ten.
No wiem, no wiem.
A ja go bardziej potrzebuję. No to co? Przysługa będzie spełniona, Gacek.
No dobra, niech ci będzie, no. Ale tylko ten jeden raz.
A, dobra, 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 let's go. Dobra, dzięki, Gacek, pa, pa.
No proszę, pa, pa.
Ja nie mogę, widzowie, zaraz będzie można kolejnego rebirfa zrobić, ale ja chcę przetestować te rzeczy, które tutaj są z tymi pelerynami, niewidkami. Chociaż w sumie, o, czekaj, czy ja mogę ją gdzieś kupić? Patrz, co jest? Dobra, ile ja potrzebuję kasy? 100 milionów! Nie mam tyle kasy. No, będę musiał chyba wykraść jednak Gackowi tego jednego brainrocika. Patrzcie, tego najmocniejszego. Gacek dzisiaj najbardziej obrywa. Najbardziej obrywa na...
A masz, a masz, a masz.
Co
O, dobra, patrz, patrz.
Poszli stąd, poszli,
ty mi robisz, Gacek? Czemu mnie ciągle bijesz?
Bo ja
Się znowu
Gacek.
chcę legendarnego, ja chcę najlepszego.
biją. Co? Oni się biją o jakiegoś legendarnego.
No zostaw mnie go, ja wydam
A, to jest mój, zostawcie go w spokoju.
Kafallo.
Dobra!
całą kasę na to
Zostawcie
I ja
wydam.
go w spokoju.
znowu mam mojego tralalo tralala. Widzowie, czuję się przepotężnie. Ale no kolejnego rebirfa może zrobimy w następnym odcinku. Czy widzowie chcecie, żebyśmy rozwijali dalej naszą brainrotową bazę? Koniecznie napiszcie w komentarzach. A my póki co musimy zarobić 100 milionów kasy. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.